Będziemy nabierać z powrotem oczka z te, wiecie, odłożone na rękaw. Będziemy nabierać z powrotem na druty. Mam krótkie żyłki, chyba 40 cm, bo na takich najlepiej robi się rękawy. Można też na drutach pończoszniczych, ale <clears throat> na 5 drutach nie lubię pracować. Więc nabieram sobie z tej nitki z powrotem oczka. Tak całe sobie lecę okrążenie. Na pewno gdyby były one na żyłce, to by było prościej, bo tylko bym sobie dokręciła druty. Ale tak jak chyba już mówiłam, nie lubię, jak żyłka jest na tych, wiecie, na tych oczkach i wtedy robię body sweterka, bo te oczka się rozciągają od żyłki. Tyle razy się macha tym swetrem podczas dziergania, że no nie ma siły, żeby się rozciągnęły, nie rozciągnęły. Tu trzeba pilnować, żeby wszystkie oczka nabrać, bo u mnie rozdzielenie rękawa zrobiło się zaraz po tym rzędzie z warkoczem, więc tu mam też takie luźne oczka. Znaczy luźne, tutaj niektóre blisko siebie i tak wiecie, żeby nie przegapić żadnego, trzeba pilnować. Już kończymy i zaraz będziemy dodawać oczka pod pachą. Znaczy nabierać oczka z tych dodanych. I pokażę Wam, jaki trik ja tam stosuję, żeby nie robiła się dziura pod pachą. Nie wiem, czy ta moja metoda jest bardzo fachowa, ale szczerze mówiąc tak mało mnie to trochę interesuje. Grunt, żeby osiągnąć efekt. Dobra, już tu się zbliżamy do końca. Już mam wszystkie oczka nabrane. I teraz oddalę, żeby było lepiej widać. Jakieś papiórki mi leżą. Dobra. Dobra, dobra. Muszę sobie ten sweter odłożyć na bok, bo już jest duży, bo mam całe body zrobione. I jeden rękaw mam zrobiony, a teraz pokażę Wam, jak zrobić ten rękaw. Zobaczcie. Będziemy nabierać oczka z tych dodanych. Tu mamy dodane 8 oczek pod pachą w rozmiarze M. I tak, pierwsze oczko powinnam dodać tutaj.
Tu. I zobaczcie, jak ja te oczka złączę, to tu zostanie mi dziura. Dlatego ja jedno oczko dodatkowo dodaję tutaj w narożnik i później przerabiam dwa razy w następnym okrążeniu, żeby je zgubić. A dzięki temu właśnie nie mam dziury pod pachą. Biorę sobie nitkę, zostawiam taką dłuższą troszkę końcówkę, żeby ją później zamocować. I tak jak mówię, chwytam w narożnik jedno oczko i później już po kolei w każde oczko 8 oczek. Raz, dwa, trzy i cztery. Po tym czwartym zakładam marker, bo to będzie środek. Założę sobie tutaj marker. Musimy mieć ten środek zaznaczony, bo później będziemy zamykać oczka. I jeszcze 4 oczka. Raz, dwa, chodź tutaj, 3 i 4. I znowu w narożnik muszę popatrzeć, w które miejsce wbić, tak żeby mi się ta dziura nie zrobiła, bo zobaczcie, jaka to by była przerwa, nie? I tutaj sobie zrobię to oczko właśnie moje dodatkowe. Dobra, i teraz lecę już w koło. I teraz Wam coś jeszcze pokażę. <laughs> Tylko dojdę do wzoru. Bo właśnie tutaj z powrotem wracamy do naszych ażurów, warkoczy i tym podobnych historii. Słuchajcie, musimy pamiętać albo sobie policzyć ze schematu, na którym rzędzie zakończyliśmy robić ten, na którym okrążeniu, oczywiście ja zawsze mówię o rzędzie. Tu mam jakieś przekręcone. Na którym okrążeniu skończyłyśmy robić ten rękaw przed rozdzieleniem, żeby teraz wstrzelić się z powrotem w to miejsce w schemacie. O, już mam te dwa oczka lewe, które zaczynają nam wzór. I zaraz sobie popatrzę, gdzie ja jestem. Mam zrobiony warkocz, ale tu już nie mam narzutów, one już są przerobione, czyli mam cały ten schemat rękawa przerobiony, czyli zaczynam od pierwszego okrążenia. Zaczynam sobie tutaj już robić. Słuchajcie, doszłam do tego po zrobieniu całego rękawa, że nie musimy liczyć ilości rzędów, tylko pokażę Wam też taki myk jeden.
Zaznaczam sobie ten pierwszy ażurek, który jest robiony w okrążeniu z warkoczem. Zaznaczam go sobie i markerem. I później, to jest ten, to jest, przepraszam, to jest ten. I później liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Robię 7 ażurów, a ósmy to już ma być robiony warkocz. Także nie muszę nawet sobie rzędów zaznaczać czy liczyć. Także zaczynam od pierwszego rzędu znowu. Przerobię to okrążenie całe z Wami, bo chcę Wam pokazać, jak zgubić te oczka narożne, które dodatkowo dodałyśmy. Bo mamy dwa oczka nadprogramowo teraz na żyłce, nie? I musimy je sobie zgubić. Oj, wracaj. Dwa lewe. Już muszę sobie ten sweter obracać, <laughs> bo jest duży. Dobra, i teraz lecę już do narożnika prawymi. I zaraz zamkniemy sobie te dodatkowe oczka. Gdzie jest to oczko? Muszę je... To jest to oczko dodatkowe. Więc ja ostatnie to oczko przed tym dodanym dodatkowym przerobię razem właśnie z tym dodatkowym. Chcę, żeby one mi się ułożyły na lewo, więc sobie to jedno obrócę i przerobię je razem. Chcę, żeby one mi się skierowały w stronę markera. Te oczka dodane tak nawijałam, że one są przekręcone, więc muszę je przerobić za tylną nitkę. Bo inaczej jak zrobię za przednią, tak jak w tych kontynentalnych, to one się przekręcą. Czekajcie, i tu już jest też to dodane. A teraz chcę je ułożyć w prawo, nie? Żeby było symetrycznie, więc je też muszę okręcić, bo one jest okręcone. I przerabiam dwa na prawo. I już mamy te oczka zgubione i lecimy sobie dalej spokojnie na okrągło, pamiętając właśnie o ażurach na wierzchu rękawa. Robimy je cały czas z tego schematu A2.
I jak przerobimy, nie pamiętam ile centymetrów, zaraz zobaczę we wzorze, chyba tam jest podane do każdego rozmiaru inna długość. Już patrzę, ile trzeba przerobić. Zobaczcie, musimy przerobić 3 cm, żeby zamknąć dwa oczka. Przerobiłam 3 cm rękawa i teraz zerknijmy tutaj. Gdy długość rękawa wynosi 3 cm, zamknąć dwa oczka w środku pod rękawem. Dlatego sobie zaznaczałyśmy ten środek. I dalej jest patrz, zamykanie oczek. Szukamy, gdzie tu nam napisali zamykanie oczek na stronie drugiej. Zamknąć jedno oczko z każdej strony nitki markera następująco. Przerabiać, aż zostaną 3 oczka przed markerem. Czyli przerabiamy, aż mamy 3 oczka do markera. I przerobić dwa oczka razem na prawo. Słuchajcie, to w zależności od tego, z której strony markera jesteśmy. Bo chcemy, żeby te oczka nam się schodziły w stronę markera. Czyli teraz przerobię dwa oczka na lewo, bo wtedy one nam się skierują, widzicie, w stronę markera. Dalej dwa oczka prawe, czyli jedno przed markerem, jedno za i teraz dwa oczka razem na prawo. I mamy zamknięte dwa oczka. Oczywiście to możecie najpierw tu zamknąć, oblecić całe okrążenie i drugie tu zamknąć, ale to nie wiem, ja zawsze sobie robię tak, że tu zamykam, tu zamykam i wtedy już nie muszę o tym pamiętać. I teraz zobaczcie, tutaj mamy to zamknięte i wracamy na stronę trzecią, bo tutaj piszą tak. Zamykać tak samo, czyli tak jak tu zrobiłyśmy te dwa oczka z jednej i z drugiej strony markera, w sumie i tu w zależności od rozmiaru, 10 razy dla rozmiaru S, 11 dla rozmiaru M i tak dalej. Co ileś centymetrów, też dla każdego rozmiaru, każdy patrzy na swój. Ja mam co 2,5 centymetra. Aż nam zostanie tyle oczek na drucie, na żyłce. Czyli powinno mi zostać 60 oczek. Dalej przerabiać aż długość rękawa od podziału robótki, czyli tu od tej pachy, wynosi 30 tam, no ile centymetrów. Ani razu nie mierzyłam tego, tylko po prostu mierzę na siebie i patrzę, czy mam już dobry rękaw. Zobaczcie, tutaj nie wiem, czy widać to zamykanie oczek na tym moherku. Tu jest zamknięte, tu, tu. Widzicie? Nie wiem, czy to jest tak widoczne dobrze, bo włoski przykrywają. Tu już mam cały rękaw zrobiony aż do ściągacza, ale nie zamykałam, ponieważ najpierw zamknęłam sobie ściągacz na dole, bo chciałam wiedzieć, jaki długi ten ściągacz zrobię, żeby taki sam zrobić na rękawach. Także wracając do naszego rękawa. Robimy cały czas długi rękaw aż do prawie nadgarstka, uwzględniając właśnie tę długość ściągacza, jaki planujemy.
Robimy sobie tak, co ileś centymetrów, średnio co 2, co 3, co 2, zależy jaki rozmiar, zamykamy po jednym oczku z każdej strony. I cały czas przerabiamy na wierzchu rękawa ten schemat A2, który pokazywałam już w części z karczkiem. Także jak zapomniałyście, to możecie sobie do tamtej części wrócić, żeby wiedzieć, jak to robić. Także lecimy sobie teraz na okrągło rękaw. Ściągacze. Słuchajcie, moje ściągacze są zrobione 2 na 2, czyli dwa oczka prawe, dwa oczka lewe. Robiłam je drutami o rozmiar mniejszymi niż sweter, czyli jak ja robiłam cały sweter 4,5, to na ściągacze wzięłam druty 3,5. Długość to jest 15 okrążeń. I teraz słuchajcie, żeby zamknąć elastycznie ściągacz, musi on być zrobiony 1 na 1. Także zaraz Wam pokażę, jak to zmienić z tej opcji 2 na 2. Tu sobie dojadę, bo już robię przedostatnie okrążenie, ponieważ ostatnie to będzie to zmieniające nam kolejność oczek. Musimy sobie je zmienić, bo mamy tak, oczko prawe i teraz do zamknięcia włoskiego powinnam mieć oczko lewe. Dobrze mówię? Dobrze mówię, ale to prawe sobie jeszcze przerobię. Po prostu przełożę sobie marker, żeby mieć między dwoma prawymi oczkami. I teraz robię tak. Prawe, lewe. I teraz powinnam mieć oczko prawe. Przybliżę sobie, żebyście lepiej widziały. Teraz powinnam mieć oczko prawe, więc to oczko lewe, które mam następne na drucie, zdejmuję. Zostawiam je z tyłu. Przerabiam oczko prawe. I teraz to lewe, czekajcie, tylko zdejmę prawe. I teraz to lewe zakładam z powrotem. I przerabiam oczko lewe. Dalej mam prawe, lewe po kolei. I znowu następne lewe zdejmuję. Przeciągnę sobie żyłkę, bo robię Magic Loopem. Zdejmuję, słuchajcie. I teraz przerabiam oczko prawe i zakładam sobie na drut to lewe. <laughs> Tu się wszystko wypina. Lewe. Pokazuję jeszcze raz, albo 2 i 3, jeśli trzeba będzie. Po kolei mam następnie prawe, lewe i teraz znowu mam lewe, które zdejmuję, zostawiam z tyłu. Przerabiam oczko prawe, lewe zakładam z powrotem na drut i przerabiam oczko lewe.
I teraz mam po kolei prawe, lewe. Widać to dobrze? Lewe zdejmuję i zostawiam z tyłu. Przerabiam prawe. Lewe zdjęte zakładam na drut i je przerabiam na lewo. I teraz po kolei mam znowu prawe, lewe. Przerobię tak całe okrążenie, żebyście widziały. Pokażę Wam też drugi sposób, który wymyśliłam, bo to lewe powinnam zdjąć z drutu, ale ja sobie przerabiam prawe, przerabiam to lewe, które jest pierwsze na drucie i obydwa je zdejmuję. One się układają w dobrej kolejności. I teraz mam prawe, lewe i się nie bawię z tym drutem, nie? Dodatkowym. Przerabiam. <laughs> Tak mi to mozolnie idzie, bo chcę, żebyście dobrze widziały. Przerabiam prawe, przerabiam lewe, które jest tutaj pierwsze na drucie i obydwa zdejmuję z drutu. No i teraz mam znowu prawe, lewe. Widzicie, nie trzeba ściągać tego oczka. I teraz przerabiam prawe, czyli to drugie na drucie. Przerabiam lewe, które jest pierwsze na drucie i prawe i lewe. Jeszcze raz pokażę, to teraz zajrzę, czy to dobrze widać. Przerabiam oczko prawe, które jest drugie, co nie? Teraz przerabiam oczko lewe, które jest pierwsze na drucie i obydwa zdejmuję z drutu. I teraz mam prawe i lewe. Takie sobie ułatwienie wymyśliłam. Czyli lewe sobie omijam, przerabiam prawe, przerabiam lewe i dopiero te oba zdejmuję z drutu. I teraz mam prawe i lewe, bo one są w dobrej kolejności. Muszę sobie przeciągnąć teraz żyłkę, bo tu wzięłam mega długą. To jest chyba ta od swetra żyłka, którą robiłam. Ona jest naprawdę długa. Muszę sobie naciągnąć oczka. O, patrzcie, związana nitka. Nie fajnie. No i znowu lewe pomijam. Tutaj mam, rozsunę je trochę. Mam oczko prawe. Teraz wracam do tego pierwszego, bo to jest oczko lewe.
Czekajcie. Już sama się zakręciłam, bo tutaj mam po tym przeciągnięciu strasznie ciasno. O dobra, widzę je. Lewe przerabiam, przez ten supełek tutaj trochę nie widziałam. Dwa zdejmuję z drutu i przerabiam prawe i lewe. Zaraz pokażę jeszcze raz, jak to zrobić ze zdejmowanym oczkiem. Ale jeszcze raz przerobimy tutaj to oczko prawe, które jest drugie. Lewe cały czas jest na drucie jako pierwsze. Teraz biorę sobie nitkę tu do przodu. Odchylam, widzę teraz lewe oczko, przerabiam na lewo i dwa zdejmuję z drutu. I prawe i lewe. Jeszcze trochę mi zostało, to jeszcze parę zrobię moim sposobem. To naprawdę idzie lepiej, jeśli nie trzeba pilnować kamery i tego, czy wszystko dobrze widać. Na prawo. Pierwsze oczko to jest lewe, przerabiam na lewo, zdejmuję prawe i chodź tutaj i lewe. Dobra, a teraz spróbujemy jeszcze parę razy ze zdejmowaniem oczka. Lewe zdejmuję i zostawiam z tyłu, może tak wam będzie wygodniej. Przerabiam prawe, zakładam sobie lewe z powrotem, przerabiam lewe i w kolejności mam następne prawe i lewe. I znowu kolejne lewe zdejmuję, zostawiam z tyłu, przerabiam prawe, zdejmuję, oczko lewe zakładam na drut z powrotem, przerabiam to przełożone na lewo i prawe i lewe. I znowu, gdzie jest ten drut? I znowu lewe oczko zdejmuję, zostawiam z tyłu, prawe przerabiam, oczko zdjęte zakładam. Uciekłam trochę z kadru, już wracam. <laughs> Oczko lewe zakładam, przerabiam na lewo, przerabiam prawe i lewe. I tak robimy do końca i zaraz pokażę, jak zamykać igłą.